Hej ho, hej ho, na pocztę by się szło. Hej ho, hej ho, po systemowe zło. Hej ho, hej ho, na pocztę by się szło. Dzisiaj przyszło kolejne awizo, pewnie komornik po telewizor. Wmawiam sobie, że to podatku zwrot i ja gadam małysz, robię na pocztę lot. Pot na czole już wystąpił gęsto. Stoję w kolejce jak kiedyś po mięso. Tu kaszle babcia, tam chrząka dziadek. Czuję się jak Michael Douglas w filmie Upadek. Awizo, mała pieprzona karteczka.
Halo?
Dzień dobry Państwo Soboniewscy.
Tak, a kto mówi?
Wygrali Państwo zestaw rzeczy bardzo przydatnych.
Jaki zestaw? Kto wygrał? Rysiek, zamawiałeś coś?
Dzień dobry, ja do Państwa z tym zestawem.
Myśmy nic nie zamawiali. Proszę.
O! Proszę Państwa, w związku z akcją promocyjną Domu Sprzedaży Bella Vita zostali Państwo wybrani przez komputer w Radzie Gminy i wygrali Państwo ten oto obrazek za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
To za obrazek?
Taki obrazek.
To przecież Żyd.
Dobrze, to kupimy jeden.
Dobrze, Ilenko, weź dwa, drugi przyda się dla Kasi.
Proszę Państwa, przygotowaliśmy dla Państwa jeszcze w ofercie napromiennik podczerwieni silnie leczniczy. Stosuje się bezpośrednio na skórę rano i wieczorem na czczo i przy zakupie czterech takich urządzeń jedno z nich wybrane będzie gratis przy dopłacie pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i mniej więcej tak w ten sposób działa właśnie wyżej wymieniony napromiennik. I to razem z wszystkim da Państwu cenę trzy tysiące dziewięćset złotych. Także i tak jak mówiłem wcześniej, wszyscy, którzy zostali wylosowani, otrzymują darmowy pakiet multimedialno-ubezpieczeniowy, który obejmuje wszelkie dobra wizualne i, i materialne u Państwa w mieszkaniu. Wystarczy tylko tutaj podpisać, także proszę bardzo.
Ryszard, nie podpisuj.
Proszę Państwa, no to ja bardzo dziękuję, życzę wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia. Tu jest kopia dla Pana, to jest kopia dla mnie. No i oczywiście polecamy się na przyszłość. I wszystkie te druczki, wszystkie, które będą na pocztę teraz przychodziły, te wszystkie raty, no to proszę tam w terminie wszystko tam załatwiać. To już Państwo będą wiedzieli, to ja lecę, bo się śpieszę. Do widzenia, dziękuję bardzo.
Do widzenia. Kolejny, młody, wykształcony, z wielkiego miasta, a niech cię szlag trafi.
Awizo, papierowa macka systemowa i jak po wódce po nim również boli głowa. Stoję przy okienku, tętno chyba sto pięćdziesiąt. Pełne imię i nazwisko, rok i dzień i miesiąc. Pani urzędniczka, biceps panie od parady. Od trzydziestu lat pieczątką drum and bass podkłady. Z twarzą pokerzysty znowu wręcza mi kopertę, a to komisariat wzywa mnie na pogawędkę. Tematem rozmowy na pewno nie będą gwiazdy. Z tego co tu piszą, straciłem prawo jazdy. Awizo, mała pieprzona karteczka, z systemem prawnym kolejna sprzeczka. Awizo, zbyt rzadko miła niespodzianka, żeby na pocztę w skowronkach samego ranka. Awizo, to przecież tylko zawiadomienie, a jakie nieraz po raz wprowadza wkurwienie. Awizo, papierowa macka systemowa i jak po wódce po nim również boli głowa.